Dziś książka mojego ulubionego autora. Zanim jednak powiem o książce, anegdota, jak ją znalazłem. Mój dobry kolega miał taką manierę, że po kilku głębszych opowiadał o swojej ulubionej książce. I namawiał mnie: Paweł, musisz przeczytać. Tytuł brzmiał Bogom nocy równi. Najlepsza książka, jaką kiedykolwiek czytałem. Ja puszczałem to mimo uszu, zapominałem o tym, aż pewnego dnia w sklepie z tanią książką znalazłem całą kolekcję książek tego autora, między innymi jego bardziej znaną książkę Kochanek Wielkiej Niedźwiedzicy. I o tej książce chciałem dzisiaj kilka słów powiedzieć. Sam autor jest postacią bardzo nietuzinkową. Książki pisał w więzieniu na Świętym Krzyżu w Górach Świętokrzyskich, gdzie odsiadywał wyrok 15 lat więzienia. Książka została napisana w połowie lat 30., a opowiada o środowisku przemytników w miasteczku Raków w latach 20. Raków leżał tuż przy granicy pomiędzy ówczesną granicą pomiędzy II Rzeczpospolitą a ZSRR i było to siedlisko przemytników. O ich życiu właśnie opowiada ta książka.
Pod koniec sierpnia poszedłem po raz siódmy z partią Jurlina. Wyruszyliśmy w drogę wcześnie. Noce były dłuższe, więc chcieliśmy do rana przejść na melinę. Partia była w komplecie. Jurlin, Lord, ja, Kometa, Szczur, Sonia, Wańka Bolszewik, Aligant, Smoczek, Jubina i Girsz Knot. Noski mieliśmy po 40 funtów. Niedaleko od granicy Lord i Kometa wyciągnęli z gęstych zarośli długą na kilka metrów matę. Była upleciona ze słomy i wikliny i mocno przeszyta po brzegach sznurkami. Lord niósł dwie długie tyczki, a Kometa dźwigał zwiniętą jak chodnik matę. Idąc bardzo powoli lasem dotarliśmy do granicy. Noc była ciemna, niebo zamglone. Dłuższy czas nasłuchiwaliśmy, stojąc na brzegu lasu, a potem weszliśmy na dukt i zbliżyliśmy się do zasieku. Do jednego końca maty uwiązano tyczki, a potem podnieśliśmy je w górę i wraz z matą położyliśmy ten pomost na drutach. Wówczas rozpoczęto przeprawę. Przemytnicy włazili kolejno na górę i trzymając się rękami za tyczki, na kolanach przełazili na drugą stronę zasieku. Odbywało się to prędko i bez hałasu. Gdy wszyscy znaleźli się po drugiej stronie zasieku, zaczęto podnosić w górę matę. Potem odwiązano od niej tyczki. Matę zwinięto i ruszyliśmy w głąb lasu. Tyczki i matę schowaliśmy w gęstych zaroślach w sporej odległości od granicy. W drodze powrotnej zamierzaliśmy zabrać ją stamtąd.
Przebyliśmy szczęśliwie las w pobliżu granicy i rzekę na drugiej linii. W pewnym miejscu, dla skrócenia drogi, Jurlin poszedł wąską ścieżką przez las. Noc była ciepła i cicha. Szliśmy prędko, a ponieważ w lesie było zupełnie ciemno, więc często wpadaliśmy z tyłu na plecy poprzedzającemu. Las był coraz rzadszy. Wkrótce weszliśmy na wąską łączkę, która klinem wbijała się między dwa skrzydła lasu. Środkiem tej łąki płynął strumień. Jurlin prowadził nas dalej wzdłuż jego brzegu. Las zniknął w ciemności. Teraz było widniej i mogłem odróżnić teren na kilka kroków przed sobą. Łączka była coraz szersza. W pewnym miejscu usłyszałem na przedzie dźwięk żelaza. Jurlin stanął. Cała partia zamarła w miejscu. Dźwięk powtórzył się kilkakrotnie. Zrozumiałem, że to brzęczą żelazne pęta na nogach znajdujących się na pastwisku koni. Jurlin przeskoczył w węższym miejscu na drugą stronę strumienia i oddalając się od niego wszedł na bagno. Lecz wkrótce grunt zaczął zapadać się nam pod nogami i musieliśmy wrócić na poprzednie miejsce. Gdy znów stanęliśmy nasłuchując, na brzegu strumienia usłyszałem wyraźnie kroki pośpiesznie zbliżających się ku nam ludzi. Jurlin prawie biegiem ruszył w prawo. Wtem z przodu błysnęła latarka. W jej świetle zobaczyłem sylwetki poprzedzających mnie kolegów. Jurlin skierował się na bagna. Wówczas rozległ się z boku głos. Stój! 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 Rebiata zachodzić do lasu! Żywo! Rozbłysło jeszcze kilka latarek, rozległy się tupania nóg i przekleństwa. Stój! Stój! Mówię stać, cholera, bo strzelamy! Pewnie nie mają karabinów przy sobie, pomyślałem, bo dawno by strzelali.
Ta i kolejne książki Piaseckiego mają charakter fabularny, więc teoretycznie to, co czytamy tam, jest to fikcja. Sęk w tym, że historie opisane w tej książce i kolejnych bardzo mocno pokrywają się z biografią autora. I on sam nie kryje się z tym, że wątki, które tam zawarł, opierają się na jego osobistych przeżyciach. I być może stąd ten wysoki poziom realizmu. Dlatego tak dobrze te książki się czyta. Także teoretycznie czytamy historię wymyśloną, ale w praktyce czytamy o tym, co się działo na polsko-sowieckiej granicy w latach 20.
Dowiedziałem się, że policja mnie poszukuje. U zegarmistrza Murzańskiego i u Józefa Trofity zrobiono rewizję. Szczur opowiada wszystkim w miasteczku o tym, jaki był prawdziwy przebieg zajścia między mną a Alińczukami i że to oni zaczepili mnie. Prawie wszyscy chłopcy są po mojej stronie. Bracia Alińczuki nie mogą teraz pokazać się na ulicy, bo chłopaki wyszydzają ich i ubliżają im.
Szczur i Lord dwa razy wysmarowali bramę ich domu i okiennicę dziegciem, co zwykle robią dziewczynom, na które mają złość. Wysmarowanie bramy lub okiennic dziegciem oznacza, że w tym domu mieszka nieporządna dziewczyna. A ponieważ u Alińczuków sióstr nie ma, wszystkie domysły idą w ich kierunku. Spotykałem się kilka razy z Lordem, Kometą, Julkiem i Pietrkiem. Chłopaki są mi bardzo życzliwi. Proponują pieniądze i dobre kryjówki. To mnie wzrusza. Nie przypuszczałem, że mam tylu przyjaciół.
Gdybym miał powiedzieć, dlaczego lubię jego książki, w zasadzie to trudno powiedzieć. Jest kilka silnych argumentów za, takich jak ten świetny realizm, że szybko jesteśmy w stanie uwierzyć, że ta historia rzeczywiście miała miejsce. Szybko zapominamy, że czytamy fikcję literacką, myślimy o tym jako o czymś, co się rzeczywiście wydarzyło. Oprócz tego dużo akcji, też te wątki obyczajowe, obraz II Rzeczypospolitej. Jest to coś ciekawego, ale jest tam też coś więcej. Trudno to jednoznacznie uchwycić, a najlepiej oddaje to chyba zakończenie Kochanka Wielkiej Niedźwiedzicy, które jest unikalne. Nie chcę zepsuć czytania, ale myślę, że jest jedyne w swoim rodzaju.
Koledzy odbezpieczyli 6 obronnych granatów francuskich i dali mi 2. Szybko rzuciłem jeden prosto w krzaki przed siebie, a drugi trochę dalej. Szczur i Grabarz w tejże chwili rzucili granaty w prawo i w lewo. Po kilku sekundach granaty zaczęły eksplodować. Las zadygotał. W powietrze poleciały fontanny ziemi. Trzeszczały gałęzie. Rozlegały się krzyki i tupotanie uciekających ludzi. My natychmiast poszliśmy na zachód. Staraliśmy się nie sprawiać hałasu. Dłuższy czas panowała cisza. A potem padł strzał karabinowy. Następnie rozpoczęła się gęsta strzelanina. Nie odpowiedzieliśmy ani strzałem i wciąż podążaliśmy naprzód. Po pewnym czasie z tyłu rozległo się szczekanie psa. Niedobrze, rzekł Szczur. Tropią nas psem.
Sergiusz Piasecki był autorem niezwykle płodnym, pozostawił po sobie ogromny dorobek literacki, więc na pewno będę chciał wrócić do innych jego książek. Natomiast na dzień dzisiejszy polecam Kochanka Wielkiej Niedźwiedzicy.